Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Truskawa oraz mój przyjaciel.
Madner.
Gramy właśnie w Smite'a. Teraz aktualnie ładuje się mapa Assault, czyli wybieramy, znaczy jest wybierany losowy bóg, ten, który akurat mamy. I musimy zniszczyć dwie wieże, Feniksa i Minotaura. Jest takie zadanie. No, gra jest trochę denerwująca, bo zawsze wybiera takich bogów, którymi nikt nie umie grać.
No dokładnie, jeszcze warto zwrócić uwagę na obecne w tym momencie update'y. Jesteśmy świadkami właśnie prawie że historycznego wydarzenia, gdyż właśnie wczoraj wydano tutaj przewspaniały patch, w którym oto pokazano nowego Assaulta. Co ten patch oznacza?
No, ten patch.
Mamy teraz bardzo ładne grafiki, muszę przyznać, i zbugowane moje chodzenie przez chwilę. Dobra, już nie. <laughs>
A! Zbugowane, zbugowane! O nie, już.
No widzisz.
O kurde, ale ostro buguje cię. Jezu, jak ty szybko skaczesz, jak ty szybko skaczesz, lol.
No bo to są patche w Hi-Res. No tak dziwnie skacze i to tak nawet nie wiesz, jak to wygląda dziwnie, jak to patrzę, tak się obkręcam. To w ogóle 360.
<laughs> Ja też dziwnie Ojej, zgubiłem drogę. Piękne to niebo jest.
<laughs> No ale to naprawdę teraz łatwo jest się zgubić tutaj w Assaulcie, bo niby te dwie strony to wcześniej były tak do siebie podobne, że ja kilka razy po prostu wpieprzyłem się pod wieżę przeciwnika.
Czekaj. No niestety. No właśnie, ale to szczerze powiedziawszy też trochę mindfuck jest teraz.
<laughs>
I ten Fenrir jedzący słońce czy tam coś.
No.
Nie, to nie słońce.
No to z drugiej strony mapy akurat, ale... A nie, tu też jest.
A tu księżyc i słońce, księżyc i słońce, no. Wow, nieźle, nieźle.
Okej, no to widać głodny jest nasz wilczek. Ale muszę przyznać, że naprawdę super to wygląda. Normalnie jakbyś chciał prawie na te łańcuchy wskoczyć i tam pójść sobie.
No właśnie, no te łańcuchy tak wystające z ziemi. Mi się wydaje, że to jest zrobione na Ragnarok. Tak troszku.
No bo tak, akurat na Ragnarok chyba to się czyta, nie wiem.
Ragnarok, Ragnarok. No dobra, no w każdym razie.
Rangarok, dobra, Bangarang zaraz wyjdzie.
Nieważne. <laughs> O nie, tylko nie Skrillex, proszę cię. Co ten...
Bangarang.
Bangarang. Mongo cud. Nie, Mongo good.
Tak, no to co, spamuj ten swój śmieszek. <laughs> Przebił wszystko i wszystkich.
Kogo leczyć, kogo leczyć? Nie dam leczenia, hehe.
I no wszystkich.
No i cacy.
Wow!
Brawo, brawo.
Braw, tak malutko zostało.
Jest! No i brawo, combo.
Combo.
Żebyś wiedział, że combo. Ja mogłem też alta odpalić, ale ja nie chcę tak sobie many szybko zniszczyć. No niestety.
Zniszczyć manę.
No, ja to tak uważam, bo oni strasznie lubię manę zjadać.
Ale nie niszczyć, proszę cię, Jezu.
Oj, nazywaj jak chcesz. Dobrze, weźcie ją.
Jest, zabiłem jochu.
Uważaj, uważaj, uważaj.
O, dobra, dobra, dobra. Cofta się, cofta się wszyscy.
Dobrze. A, załapał, dobrze. Nie jest taki głupi, jak myślałem jednak.
Kto?
Ich Thanatos.
O, myślałem.
Ojej, oj, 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 ale zbugowana jest teraz Nif. Normalnie nie wyświetlają mi się te strzały, które powinny normalnie być, no. Cóż poradzić.
Jezu, ta groźna Isis.
Hi-res.
Co tam? Co ta Isis?
No, sam widzisz. No, jak mag, to mag. To jest magićka, yo. Dobra.
Przepraszam. O, o.
I hopsasa.
Jakie backflipy groźne.
Żebyś wiedział, stary. Żeby już odpalić niestety.
Oła. Dobra, nic się nie stało.
Spokojnie, dopóki masz mana, a nie masz many, jesteś bezpieczny, czyli nie jesteś bezpieczny.
Już mam.
Okej.
Dobra, kto chce leczenie? Na razie widzę, że żyjecie, to dobra.
Wow.
Co to było?
Właśnie nie mam pojęcia.
Skesowałeś mi w tym momencie.
A tak? To sorry.
No plox.
Sorry, sorry, już wiesz, mam tak w zwyczaju.
No to przestań.
<laughs> Oj, nie ma.
Just stop.
Nie masz, jestem pewien, jeszcze zdążysz tutaj killa sobie ponabijać.
Czekaj.
Jeszcze zdążysz.
No, na razie mam 1-0 3, to dobrze, całkiem mnie się podoba. Dobra, wieżyczkę lejemy w tym momencie.
Jestem pewien co do swojego zaczynającego itemka, no ale już trochę za późno chyba na tę sprawę, co? O, dobrze, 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 w dobrym miejscu. Jestem dumny z takich tutaj podstawionych.
Jak się wszyscy tak chamsko ruszają dziwnie w tym.
No o to chodzi, no nie chcemy chyba się dać.
No wiem, ale to tak dziwnie wygląda.
Waginier.
Wadzimir. Kto?
Dobra, zablokuję ich. No i widzisz?
Tur?
No bo to jest prawie jak smyr.
No nie, no nie, no nie, no nie.
Kogo złapać, kogo złapać? Dead! Aaaa!
Jest KS!
Pięknie! Brawo!
Piękny, piękny KS.
Brawo!
Jezus Maria, ta Artemiza!
Co ona robiła?
Nie wiem.
A, bo ona wyszła z gry, ją zbugowało. Dlatego.
A. Orety, Tana, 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 nie bij mnie, Tana, nie bij mnie.
Oj, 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 many nie mam, many nie mam. Tak, tak bardzo Thanatos.
Gdzie ten Thanatos poszedł w ogóle? <laughs> Dobra, zginął, nieważne. O, w złym miejscu, no dobra.
Aj, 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 ale mi many bało.
Jestem głodny maną. No i chodź tu, moja droga. Chodź tu. No, ja tak nie lubię.
O, shiten.
Oj, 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 uważaj.
Ała! Nie bij!
No to jest Zeus, yo.
Nie, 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 nie. Ała!
Uważam, przesadzona postać jak nie ma co.
Tahuti, tahuti, tahuti.
Serio, to jest, uważam, przesadzone i to ostro.
Wiem, że przesadzona ta postać jest. Rozumiem twój żal, twój ból. Niemożliwe! Nagrywam chyba jakieś 5 minut i jeszcze mnie nie wywaliło z Frapsa. Niemożliwe.
O, widzę, przechodzimy na wyższy poziom tutaj.
No widzisz, Fraps się chyba zrehabilitował tak z deczka.
Nie no, jestem z ciebie dumny.
O wow.
Ja po prostu łażę z basiców, nawalam, bo nic więcej nie mogę zrobić.
Nif, nif, nif.
Ten sens, co?
Tak.
Ile mam many na...
Mamy.
Ojej, ojej.
Ile masz mamy?
90 many, tak dużo.
So close.
No to jest dużo, nie będę ukrywał.
<laughs> A meditation działa tylko na mnie.
Tak, chyba że masz Salvation.
Szkoda. Nie.
Salvation działa wtedy tak w pobliżu, ale to nie wiem, czy takie dobre. Okej. <laughs> A, bo torby. Dobrze, no będziemy tłuc. No i faszyzm. To ja mam odpalić alta. No to odpalę, odpalę.
Nie, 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 czekaj, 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 czekaj. Kurde, blisko, so close.
No a! Cholera, zawsze się... Zawsze.
So close.
Cholera, zawsze, zawsze. Znowu się zbugowałem. <laughs>
Wow, dostała!
Dragon.
Lols.
O Boże, jak ja tego nie znoszę, no.
Czekajcie, niech się każdy cofa, kurwa.
Dobrze, że te heale są. Bez tych heali to naprawdę cienko. Dobrze, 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 mamy go.
Cienkusz, mówisz?
Aha, no chyba, że ona.
<laughs>
Dobrze, idziemy dalej. No i już rozwalimy tą wieżyczkę.
Dobra, i lejemy już, nie ma wieżyczki.
Dobrze, mama, Thanatosa się tam zawal, bo on już tam martwy.
Nie mam, jeszcze mam cooldowna.
Nie masz many, a masz meditation czy...
Nie cooldowna, cooldowna.
Masz meditation czy salvation?
Medi.
No to dobrze.
Ale mam pół many, poczekaj. Może się uda go zabić?
Dobrze, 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 spokojnie.
Poczekaj.
I tak będę zaraz musiał ten...
Guan Yu, Guan Yu, Guan Yu.
Umrzeć sobie.
No nie, w ostatniej sekundzie!
O, zginął. Dobra, spokojnie, już tutaj tak idzie kapitan Stan.
No nie, Kronos KS-ował, ale dobra.
Wow, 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 ile my tu łuczników sobie zebraliśmy. Nienawidzę tego, nienawidzę tego, niesamowicie tego nienawidzę.
Wow, wow, co się dzieje, co się dzieje? Czo ten Wanama?
Dokładnie to samo pomyślałem. Co tu się do cholery... No,
O, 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 fucking.
Co to było? Co to było?
Cofać się, kurwa, ciecie.
Tak się jakbym ja się bardziej przesunąłem po podłodze zamiast backflipa <laughs> zrobić.
<laughs> Jak to brzmi.
O, proszę, kto to przyszedł? Artemis.
O, fucking.
Dawno nie widziałem.
Ja też. Ja też.
O, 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 o.
O, ja w Larry Helvet.
Żebyś wiedział, że to tam Jezus wyjąłeś w tym momencie. Dobrze, ona jest martwa. Weź tam spróbuj tą Nifę. Ona jest moja. Ona jest tak bardzo moja.
Wow, chyba trafiłem. A nie.
Dobrze.
Trafiłem, a!
Dobrze, moja jesteś. Moje, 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 moje. No zobacz, no 3-0, ładnie się ustatkowałem. Masz 3-1, też ładnie.
O rety
Nie martw się, ja też niedługo będę musiał odpaść, bo już mam... Ile? No 4 i 3K golda na sprzedaż.
Ja mam dwa kofla. Dwa kofla!
Dwa kofle.
<laughs> Dobra.
Panie, my nie jesteśmy na Oktoberfest.
Jak to? Jak to nie?
<laughs> No przynajmniej mi się tak wydawało do dzisiaj, no.
Macie leczko, leczko. No a ten tor!
Wiesz, no ja tam niby nie gram już za często, no ale... Wow, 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 wow.
Zginąłeś?
Szalony! A, no bo w końcu na piąty level, no to... Czy ty to widziałeś?
No bo No właśnie.
Czy ty to widziałeś, co to było?
Unfortunately yes.
<laughs> Ale no takie śmieszne.
Au, biją mnie.
Ostrożnie, ostrożnie. Mam takie dziwne wrażenie, że ja po prostu tak łażę jak idiota. Wow, pięknie!
Jest! Nie, to nie ja.
Trafił! Ale Kajsik.
Ale nie zabiłem. No Sky Kronos.
To Kajsik, bo my kochamy Kajsik. Bo dobry KS nie jest zły.
Oj, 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 oj.
Nie. 50 golda wygrałem.
Wow, to widzę, że dużo, że szykują się zakupy życia.
No ale 4-0 zawsze jest... Nie, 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 no.
No czemu ten... Kurwa, trudno.
Mamma mia, mamma mia!
Malida sea.
Ten dead.
Bancroft Talon, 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 talon.
No jestem dead. Dead. No, no mój drogi Torze, co to było? Co to było?
Torze, torze, torze.
Co to było?
Czo ten torek taki groźny?
No cóż, cóż ja mogę teraz zrobić? Ty mi jesteś potrzebny.
Co tu kupić? Mana Potion czy może Healing Potion? <laughs> Oto jest pytanie.
O! To jest, wiecie, takie problemy Smajtowiczów.
<laughs> Problemy Ra. Co kupić?
O.
Dobra, manę. Chociaż nie. Chociaż. <laughs> Dobra, nie wiem. O. Ro.
Mój drogi, co ci potrzeba do szczęścia?
Mimi? Chodź, synek, czekam na ciebie. Tutaj kicam na tym, na spawnie.
Ja zaraz alta odpalę, sam weźcie któregoś tak w miarę bardzo nisko. Może w miarę możliwości.
O, nasza wieża poszła w pizdu? Chyba. No poszła.
Bywa.
Tak, poszła.
Weźcie tam kogoś bardzo nisko. To jest bardzo nisko, mów.
Czekaj, nie widzę.
O nie.
Dobra, odpalę zaraz na kimś, wiesz? No to... Podejdźcie tam trochę do nich, tak troszeczkę.
Ten! Isis! Isis ma mało, Isis ma mało.
Musisz podejść. Mam Zeusa.
Isis!
No i nie wiem, w kogo poszło w końcu. W kogo poszło?
W nikogo.
What?
No, nie trafiłeś.
Jak to nie trafiłem? Przecież to jest aimbot.
Normalnie.
To dosłownie.
Co to było? Zeus.
Mój drogi, no to jest Zeus. No, co?
Ten Wanama, ten Wanama. Co ten robi Wanama? Czemu to jest taki gruby mały mniszek, jeszcze łysy w dodatku?
No mój drogi. Co to się tu dzieje? Dragon Ball just by shouting and you can never have a...
Nie Dragon Ball, tylko Jaja Smoka Z.
Wow, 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 mamma mia.
Malida se.
A, jak strollował Kronos.
Blink. Blink.
Ile ona ma HP, że ja po prostu jej moje basicki, nawet nie krytikale jeszcze zadają tyle.
O Jezu, co się dzieje pod naszym spawnem?
Nie mam najmniejszego pojęcia, co się tam dzieje.
Ich weiß nicht, mówisz?
Tak, wiem tylko tyle, że nie mają Guan Yu, a Guan Yu daje heale, a heale równa się niedobrze.
Co ten Kronos mnie blokuje?
Myślałem, że to mnie trafi, no.
Kurde, szkoda.
Oj, blisko. No i macie, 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 no.
Cienkusz. A nie mamy.
I kogo pocisnąć? Kogo się uda? Weźcie tam kogoś niziutko, szybko, malutko, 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 kto ma bardzo mało.
Ała, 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 ała.
Idzie na Zeusa. Bo po prostu to za długo szło. Trochę to trwało. No ale chyba warto było, co?
Worth it.
No ale teraz Zeus będzie dawał po dupie, więc musicie być ostrożni. <laughs> Teraz ta biedna Artemis level 9, a tu wszyscy jakieś 18.
Ja 16, jedyny noob w teamie.
O. Weź, truskawa. <laughs>
<laughs> Ojej. O, już umarła?
Ale heale dajesz, więc nie ma pretensji.
Niemożliwe. Jezu. Co się dzieje?
No i dobrze, walnij sobie, a ja zrobię takiego trolla.
Czo? No, czo ten Minotaur ucieka, głupia dzida.
Nie wiem, ale mam dziwne wrażenie, że to nie wygląda ciekawie.
Ja spierdzielam.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Czekaj, ała.
Drogi.
Umieram. A może nie?
Nie wiem na kogo to poszło, ale lepiej się trochę cofać. Minionki rozwalam, minionki, to nasze zajęcie teraz. Tylko patrz, uważaj, idą.
Jezu, te lagi! Ja teraz tak łażę normalnie.
A ja nie mam lagów, dziwne. W ogóle nie.
Ale to nie chodzi o lagi, tylko mi chodzi, że moja postać laguje.
A.
Dziwne co najmniej.
Siekut.
Wow, wow, wow!
Co to było?
Się znowu sksowali w tym momencie?
Tak.
A to są cholera.
Jesteś w racji, milordzie.
Myślałem, że to ja jestem KS.
Jesteś w racji.
No co jest? Nie chcemy już tu target pikować?
O, biją mnie.
No i nawalamy, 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 nawalamy.
Ale biją mnie, kurna, halo. Ciotcy głupie. Umieram.
Dobrze, jeszcze znowu nawalamy, nawalamy Minotaura, chodź, chodź.
Thanatos. Dzida jedna tempa.
No dobra, widzę, że nie zdążę. No sam nie mogę, no sam nie mogę. Mamy, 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 mamy. Dobrze, nie ma hejta, nie ma hejta, nie, nie ma hejta, nie ma mocy.
Poczekaj, poczekaj.
No i dobrze.
O, wygraliśmy. Wow.
No mówiłem. Jak ze mną to zawsze wszystko, śmiej się szybko.
Coś nie działał. Coś zepsułem. To co, my chyba będziemy się żegnać chyba, tak? Co nie? Madnerix.
No tak, pa, pa, pa.
Siemano wszystkim. Następny odcinek będzie wkrótce, więc na razie siemano.